Nie rozpoznajecie głodów, nie potraficie ich rozróżnić. Jest to bardzo trudne, czasochłonne, ale jeżeli się nauczycie, to pójdzie tak. To jest tak samo jak zasada, słuchajcie, idziecie na siłownię, musicie spełniać pewne kryteria. Odpowiednie wyżywienie, odpowiedni trening, odpowiednie nawodnienie, odpowiednia częstotliwość, wtedy są efekty. Tak samo w uzależnieniu. Potraficie rozpoznać głody? Już jest pierwszy element, który ułatwi Wam trzeźwienie, ułatwi Wam dojście do jakiegoś szczęścia, dojście do tego, żebyście w końcu ogarnęli swoje życie. Czyli nie rozpoznajecie tych głodów. Drugim, co następną rzeczą, czego nie robicie? Drugą rzeczą, którą największym takim błędem, to nie wiecie, że to jest pierwsze, nie wiecie, że to jest głód, a drugie, nie nazywacie go. Nazwanie. Czyli wiecie, że coś jest nie tak, ale nie potraficie powiedzieć, co to jest. Wiecie, że źle się czujecie, ale nie wiecie, z jakiego powodu. Wiecie, że jest coś w środku, co was denerwuje, ale nie wiecie, o co tak naprawdę chodzi. Macie stan, w którym nie wiecie, co macie z nim zrobić. Czyli na przykład, jeżeli, dobra, wiecie, że coś jest nie tak, a nie nazwiecie go, czyli jestem poddenerwowany, jestem szczęśliwy, jestem oburzony, jestem wściekły, czuję złość, czuję niepewność, czuję strach spowodowany tym, spowodowany tym, tym czy tym. Nie potrafimy tego rozwiązać, nie potrafimy podzielić, nie potrafimy analizować, nie potrafimy wgłębić w środek tego całego stanu i zastanowić się, co tak naprawdę się tam dzieje u nas w środku. To jest podstawa, żebyśmy wychodzili z uzależnienia. Rozpoznawali głoda, nazwali go jakoś, co to jest, w jakim kierunku iść, gdzie to mamy, co mamy z tym zrobić w ogóle, o co tu chodzi. Bardzo często moi klienci właśnie tu na początku padają, w tym pierwszym punkcie. Krystian, wszystko w porządku. Nie, nie jest wszystko w porządku. Nie wiecie tak naprawdę, z czym igracie. Nie wiecie, że już od pół godziny, od godziny, od 2 dni jesteście na dupościsku.